Witam serdecznie wszystkie byki, byki słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na marzec 2025 roku. Jak wiecie, marzec jest niesamowitym miesiącem, ekscytującym, pełnym niespodzianek. I z jednej strony czas zakończeń, z drugiej strony czas początków i cały czas przeplatanie się tego wszystkiego ze sobą. Obejrzyjcie proszę tą ogólną prognozę, którą nagrałam. Teraz co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie byki? Do 20, do 19, bo już 20 Słońce przechodzi do znaku Barana, ale do 20 będzie w Rybach, czyli w pozytywnym aspekcie sekstylu do Waszego znaku. Mars, planeta energii, siły życiowej, przez cały miesiąc będzie w Raku, również w sekstylu do Waszego znaku, poprawiając Waszą komunikację, świetny czas na kursy, szkolenia, warsztaty, na naukę, dobre relacje z ludźmi, dobre porozumienie, dobrze się czujecie z ludźmi. Oprócz tego w tym miesiącu i Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, i Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, będą w retrogradacji. I Wenus 27 powraca do Ryb, czyli ponownie ustawi się w sekstylu do waszego znaku, a Merkury 30 wraca do Ryb. Również Neptun do 29 marca będzie jeszcze w Rybach, czyli ten znak Ryb, a Neptun to planeta miłości, duchowości, rozwoju. Tutaj dla Was mocno uaktywniają się realizacja marzeń, Wasi przyjaciele, tutaj może być miłość, poznanie ludzi. To najmocniej będzie wpływało na ryby, na byki z ostatniej dekady, tak? Bo tutaj dla nich te planety będą jeszcze wracały do ryb, czyli jeszcze potrzebuje się nad czym zastanowić. Więc no, dosyć dużo się dzieje. Ale zacznijmy od początku. Już 2 marca Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w Baranie i w Baranie wie, czego chce. Tutaj Wenus wchodzi w retrogradacji i będzie w tej retrogradacji aż do 13 kwietnia. Podczas tej retrogradacji właśnie 27 marca wróci do znaku Barana, do znaku Ryb. Jest w znaku Barana. Tutaj To są sprawy ukryte przed innymi. To są wasze emocje. To jest odwaga, która jest w was, ale której wy gdzieś nie okazujecie na zewnątrz. Ja widzę, że ten miesiąc dla was jest takim budowaniem siły wewnętrznej, budowaniem poprzez pracę nad emocjami, poprzez pracę nad sobą, zrozumienie siebie, poszerzanie świadomości, budowanie swojej siły wewnętrznej. Tego drugiego również Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, spotyka się z Neptunem, ale Merkury i Neptun to jest też takie kłamstwo, iluzja. Poza tym tego drugiego Słońce ustawia się w trudnym aspekcie kwadratury do Jowisza. Czyli możemy zrobić coś za szybko. Zobaczcie, Wenus wchodzi w retrogradację. Czyli tu lecimy do przodu, działamy, ale Wenus wchodzi w retrogradację i tutaj pewne sytuacje się zmieniają, coś nas zatrzymuje. Merkury łączy się z Neptunem, to jest kłamstwo, iluzja, fantazja, Słońce w kwadracie do Jowisza, ja wierzę, że mi się uda, ja muszę już. Tutaj kwadrat do Jowisza, mocno to dotyczy u Was zarabiania pieniędzy, waszych wartości, co jest dla mnie ważne, tak? Tutaj jest kwadrat Słońca do Jowisza, czyli moje marzenia, a rzeczywistość, czy na przykład mogłabym robić to, co kocham i na tym zarabiać. Nie podejmuj decyzji za szybko, tak? Ten miesiąc taki jest, że on nas trochę zatrzymuje i nam pokazuje. I 3 marca Merkury wchodzi również do znaku Barana, czyli Merkury to komunikacja, współpraca, biznes. Merkury w Baranie to jest szybkie myślenie, odważne myślenie. Często jest tak, że szybciej zrobię niż pomyślę, czy powiem, tak? To jest taki szybki umysł, często za szybki, więc jakby tutaj możecie mieć dużo różnych myśli, dużo emocji może się w was pojawić. Piątego ten Merkury ustawi się w sekstylu do Plutona, planety przemiany, planety transformacji. Myślę, że dużo możecie myśleć o swojej karierze zawodowej, o tym, co robicie, o to, jak przedstawiacie się światu. Tutaj myślę, że z odwagą coś planujecie. Jeszcze nie pokazujecie tego na zewnątrz, ale tu planujecie, tak? Ten sekstyl do Plutona to jest pozytywna szansa na przemianę, transformację. Być może chcecie robić coś innego. Odkryjecie być może jakąś pasję.
8 piękny dzień, ponieważ Słońce ustawi się w trygonie do Marsa, a Mars to planeta energii, siły życiowej. Jak wiecie, Mars wreszcie wszedł w ruch prosty <clears throat> i tutaj macie także i Słońce, i Mars są w sekstylu do waszego znaku, czyli dają wam nowe szanse, nowe możliwości, a razem robią trygon, więc tutaj poznanie wspaniałych ludzi, <clears throat> podpisanie nowych, korzystnych umów, współpraca, kooperacja, dużo rozmów. Być może będziecie jakieś kursy, szkolenia robili, które pomogą wam. Też poznanie ludzi takich wolno myślących, którzy są odważni w myśleniu, z którymi poczujecie flow, tak? Więc jakby otwierajcie się na ludzi, nie zamykajcie się w domu. 11 Merkury połączy się z Wenus w znaku Barana, czyli nasze myślenie, współpraca, biznes i nasze pieniądze, nasze przyjemności, miłość, tutaj spotkanie kogoś, z kim szybko może to wszystko się zadziać, no bo to jest baranie, tak? Też są sprawy ukryte przed innymi, czyli tutaj, no nie wiem, może być jakiś romans, jakaś randka, jakiś pomysł na biznes, o którym jeszcze nie będziecie mówili. Od 12 wchodzimy już w energię pełni. 12 Słońce spotyka się z Saturnem. Saturn jest panem karmy. Jest naszym nauczycielem. To jest nasza też ambicja. To jest pan czasu. I tutaj Słońce połączy się z Saturnem, ale będzie w sekstylu do waszego znaku, w znaku ryb. Czyli nowe szanse, nowe możliwości na realizację swoich marzeń, ale Saturn tutaj nas zatrzymuje i mówi, możesz realizować swoje marzenia, ale do tego też jest potrzebny plan. Do tego jest potrzebna konsekwencja. Jeżeli wiesz, o czym marzysz, dąż do tego, ale to też wymaga pracy, jakiegoś wysiłku. Czyli trochę ten Saturn, ponieważ tutaj dużo się dzieje w rybach, na ziemię nas ściąga, tak? I pokazuje nam, że wszystko, o czym marzymy, wszystko czegoś pragnienie, czegoś od nas wymaga, tak? 14 odbywa się pełnia z całkowitym zaćmieniem Księżyca w znaku Panny. Pełnia jest w pozytywnych aspektach do waszego znaku, ponieważ Księżyc w Pannie jest w trygonie, a Słońce w sekstylu, czyli pozytywne zamknięcie jakiegoś pomysłu. Tutaj Macie jakiś pomysł, myślę, że na rozwój własny, na zrealizację siebie, ale tak jak powiedziałam, podczas pełni Słońce jest blisko Saturna, a Księżyc naprzeciw. Więc jakby Saturn jako ten odpowiedzialny mówi, tak, możesz iść w stronę nowego, ponieważ podczas pełni Księżyc jest w trygonie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, nagłych, nieoczekiwanych zmian, który jest pod koniec waszego znaku. Więc tutaj mówi, możesz iść w nowe, możesz realizować swoje marzenia, możesz zmienić wszystko, ale do tego też jest potrzebny plan. Nie trzeba tylko marzyć, trzeba działać, ale trzeba się zastanowić. Jeżeli chcesz na przykład otworzyć własną działalność, jak najbardziej, ale zrób jakiś plan. Co chcesz robić, czy to się opłaca, zrób jakiś biznesplan. Nie na łapu capu. O tym mówi nam pełnia, tak? Pełnia przypomina nam o odpowiedzialności, nawet w sferze miłości, w sferze marzeń, w sferze naszych emocji. Tak samo jest, kochani, jeżeli próbujemy żyć świadomie i żyjemy świadomie, to mocna taka obserwacja siebie, o czym ja myślę, jakie są moje myśli, czy moje myśli są pozytywne, ponieważ to, o czym myślę dzisiaj, jutro się realizuje. Czyli taka, wiecie, kontrola też swojego myślenia, nauka pozytywnego myślenia, danie sobie szansy, danie sobie prawa do tego. O tym też mówi Saturn, tak? Więc pełnia jest zaćmieniem w znaku Panny. Czyli węzeł północny jest w znaku Panny. Od tego mamy odchodzić. Czyli Panna, to wiecie, jest taki chłodny umysł, racjonalny, czyli ja nie podchodzę emocjonalnie, tylko racjonalnie, konkretnie, poprzez umysł. A tu jakby od Panny mamy odchodzić, a i w stronę ryb, czyli w stronę emocji, w stronę duchowości. Panna idzie w stronę tego, co widzi, co może dotknąć, bo to jest ziemia, a ryby to jest mgła, to jest eter, to jest to, co ja czuję, tak? Czyli to mamy zostawiać tą racjonalność. Mamy iść w stronę marzeń, ale Saturn mówi, to też wymaga od ciebie odpowiedzialności. Idź za tym, co kochasz jak najbardziej, ale wiedz, że to też wymaga jakiejś pracy. Nie, że pstryk i wszystko się zmieni. Nic się samo nie zmieni, kochani. My jesteśmy kowalami własnego losu. Możemy wykorzystywać. Astrologia nam w tym pomaga. Odpowiednie tranzyty, odpowiednie momenty i czas, tak? Albo nie.
Więc pełnia jest mocna. Zaraz po pełni Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, a pełnia jest w Pannie, a Merkury włada, jest władcą Panny, wchodzi w retrogradację. Czyli jakby, wiecie, to jest też takie mocne zastanowienie się nad tym, co ja czuję, no bo księżyc jest w Pannie, czyli on podchodzi umysłowo, tak, emocjonalnie. Być może ja chcę iść w stronę tego, chcę iść w stronę czegoś nowego, ale nie do końca wiem, jak to zrobić, żeby robić to, czy być z tymi ludźmi, którzy mi sprawiają przyjemność. Może więcej jest we mnie obowiązku niż tego, co sprawia mi radość, co powoduje, że jestem szczęśliwa czy szczęśliwy. Merkury jest w Baranie, czyli mocno, dużo emocji będzie w was, będzie się kotłowało, dużo wewnętrznie, tak? I on wchodzi w retro. 20, kochani, Słońce połączy się w rybach z Neptunem, czyli planetą miłości, duchowości. To jest takie, wiecie, zakończenie. I wchodzi do znaku barana i mówi, ja zaczynam działać. Nie do końca, moi drodzy. Każdy zazwyczaj nów w baranie to jest właśnie świetny na początek, na rozpoczynanie, inicjowanie. Tutaj nie. Tutaj jeszcze, być może my już wiemy, czego chcemy, ale planety są w retrogradacji, czyli Wenus w retro, Merkury w retro. Nie jest to dobry czas na rozpoczynanie nowych przedsięwzięć, otwieranie działalności. Trzeba się jeszcze zastanowić. Chcę to robić, ale właśnie dlaczego? Jakie są moje intencje? Jakie są przesłanki? Tu trzeba wrócić do siebie. Wszystkie odpowiedzi są w nas, kochani. Każdy może tylko siebie zapytać i sobie zadać to pytanie. I później 21 Wenus w sekstylu do Plutona. Po raz kolejny Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności. Bardzo fajny dzień w sekstylu do Plutona. Wenus jest w retro. Pluton mówi o waszej karierze zawodowej. Zapowiada tutaj transformację. Wszedł tutaj Pluton, tak? Będzie zmieniał karierę, wizerunek wielu byków, tak? Zupełnie inaczej będziecie społecznie się pokazywali. Pluton zmusza do zmian. Więc tu są sekstyle, które zachęcają. Bądź odważny, buduj swoje poczucie własnej wartości. Buduj odwagę w sobie. Możesz to zrobić. 23.
Słońce w sekstylu do Plutona, połączone z Wenus, czyli obie planety w sekstylu do Plutona. Nowe szanse, nowe możliwości. Działaj, buduj w sobie tą odwagę, rób jakiś plan. Ty jeszcze nie wychodzisz z tym, ale ty już wiesz, co robić, rozmawiasz o tym, bo tutaj jest Merkury w Baranie. Dzielisz się z partnerem, no bo tutaj Wenus. Myślisz, jak tu na tym zarobić. Robisz plan, tak? Idziesz już w nowe, mentalnie już jesteś w nowym. Jeszcze tego może nie pokazujesz. I tu są nowe szanse, nowe możliwości, tylko trzeba zadziałać. Jeszcze 25 Merkury zrobi sekstyl do Plutona. Zobaczcie, jaka droga. Nowe szanse, nowe możliwości, ale to wy macie jakby zaplanować, stworzyć jakiś plan swojej przyszłości i odważnie później w niego wejdziecie, jak planety wejdą do byka, tak? Więc 27 Wenus wraca do ryb. Wenus w rybach czuje się cudownie. Wenus to jest planeta miłości, przyjemności, też pieniędzy. Tutaj łączy się z Neptunem tego 27. Piękna energia. Czyli my wracamy do tego, co kochamy. Być może do swojej miłości. Może poznaliśmy kogoś i się zakochaliśmy. Chcemy realizować swoje marzenia. I w tej energii odbywa się nów księżyca z częściowym zaćmieniem słońca w znaku barana, kochani. Zobaczcie, Wenus wraca do ryb, a księżyc spotyka się ze słońcem w baranie i mówi, idę w nowe, rozpoczyna się nowy, rozpoczął się już nowy rok astrologiczny, to jest pierwszy nów w nowym roku astrologicznym. I zaraz po nowiu 30 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, również wraca do ryb. Co ja czuję? Z jakimi ludźmi czuję się wspaniale? Z kim mogę tak spędzać czas i czuć, że wzrastam? Jacy ludzie mają odejść z mojego życia? Jakie myślenie racjonalne? Co mam zrobić, żeby iść w kierunku tych marzeń? Siła tkwi w tobie, w twoich emocjach. Być może trzyma cię lęk, trzyma cię brak wiary w siebie. Może jeszcze trzeba nad samooceną popracować, żeby wewnętrznie poczuć, że ja mogę to zrobić, że ja mogę wszystko. I 30, kochani, zobaczcie, Słońce i Księżyc w Baranie.
Wenus i Merkury wracają do ryb, a Neptun, planeta miłości, duchowości, wchodzi do znaku Barana i rozpoczyna, inicjuje, po 14 latach wychodzi z ryb i wchodzi do znaku Barana. I <clears throat> wy budujecie swoją wewnętrzną siłę. I Neptun mówi, możesz wszystko. Możesz wszystko, możesz pracować ezoterycznie, możesz pracować z kartami, możesz motywować ludzi. Ty masz talenty i to odkrywasz w sobie tą siłę. I Neptun jeszcze wróci do znaku ryb, ale on będzie do 22 października w Baranie. 4 lipca wchodzi w retrogradację, więc do tego 4 lipca idzie do przodu i tu działacie, wzmacniacie się, korzystacie z różnego rodzaju metod. Neptun, będąc w Baranie, mówi, mogę zrealizować to, o czym marzę. A u was największa siła jest w waszym wnętrzu, w waszych emocjach. Wy możecie sami się motywować, zmienić możecie po prostu wszystko. Także drogie byki, piękny czas i miesiąc po prostu przecudny. Nów księżyca z częściowym zaćmieniem słońca w Baranie przypomina nam, ponieważ wiecie, już węzły przeszły na oś ryby Panna, mamy iść w stronę ryb, ale jeszcze jest blisko tego nowiu, tego słońca, ten węzeł. Przypomina nam, że my mamy stawiać na siebie. Baran mówi, ja mogę, ja chcę, ja mogę. Ja nie oglądam się za siebie. Ten nów przypomina wam, że wy to już potraficie, że wy to umiecie. Wystarczy sobie przypomnieć i dalej budować swoją wewnętrzną moc. Pozdrawiam Was serdecznie, drogie byczki. Oczywiście zapraszam na konsultację. To jest tak intensywny rok, intensywny miesiąc, że warto zobaczyć, gdzie u nas ta transformacja, bo pamiętajcie, ja mówię tutaj prognozę ogólną, ale wiele byków czeka ogromna zmiana. Mają Plutona w kwadraturze, tak? Tutaj ogromna zmiana w jakich dziedzinach życia, czego to dotyczy u mnie, jak wykorzystać to w jak najlepszy sposób. To już mogę powiedzieć na waszej interpretacji osobistej, gdzie potrzebuję znać waszą dokładną datę, miejsce i godzinę urodzenia oraz miejsce obecnego pobytu. Jeśli ktoś mieszka gdzieś dalej od miejsca zamieszkania, trzeba zrobić relokację i jakby to wszystko powiązać. Także zapraszam serdecznie. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was cieplutko. Do zobaczenia.